Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Standardowo jestem dzisiaj dla Was z kolejną motocyklową nowością. Tuż za mną stoi Yamaha YZF R125, czyli potocznie zwana RK. Nowa w ofercie, 2013 rok. Zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy. No i zobaczcie, Yamaha YZF R125, tak jak Wam wspomniałem, z rocznika 2013. W dość nietypowym zestawieniu kolorystycznym, ale do tego zaraz wrócę. Motocykl niewątpliwie z całą masą zalet, ale może zacznijmy od tego, że MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą, jak się domyślacie, motocykli, ale prowadzimy też swój serwis motocyklowy, do którego gorąco zapraszam. No i wyróżniamy się tym chyba, że każdy motocykl zanim trafi do nas do oferty, no to trafia do nas na serwis najpierw. No i my przy każdym motocyklu robimy taki przedsezonowy serwis. To, co trzeba zrobić, to jest zrobione, żebyście wy, kupując taki pojazd u nas, po prostu już się niczym nie martwili, wsiadali na maszynę i zaczynali swoją przygodę. Tak też było w tym przypadku. Yamaha R125 to jest jeden z tych motocykli, myślę, że która większość z Was wybiera na początek, czy to będzie pojazd do kategorii B, czy to będzie kategoria A1, czyli dla tych młodszych użytkowników motocykli. No to każdy do tego zaczyna, więc nikt nie chce się zrazić, dlatego ten pierwszy serwis robimy już my, żeby nie trzeba było szukać od razu jakiegoś tam z warsztatu, żeby zrobić pierwszy serwis, więc to też już było tu zrobione. No i słuchajcie, oczywiście zacznę od tego, od strony takiej eksploatacyjnej stricte, no bo to jest na pewno ważniejsze, ale ta wizualna część też myślę, że tutaj zasługuje na parę słówek. Otóż tak, silnik oczywiście po serwisie olejowo-filtrowym wleciał oczywiście nowy olej silnika Motul 10W40, chyba najpopularniejszy olej do czterosuwa. Oczywiście do tego nowy filtr oleju, nowy filtr powietrza, a także nowa świeca. Więc jakby podstawa, jeżeli chodzi o silnik, jest zadbana, żadnych odgłosów nietypowych nie słychać, zero luzów zaworowych, w sensie nie słychać, żeby zawory cykały, nie ma żadnego oznaku zużycia korby, więc naprawdę piec bardzo zdrowy. No i idąc dalej, komplet opon. To chyba jedna z tych droższych inwestycji, które na motocykle czekają. Tutaj wjechały dwie nowe gumy, te stare, no po prostu gdzieś tam już to zużycie było na tyle duże, że stwierdziliśmy, że powinny wjechać dwie nowe gumy, więc macie nową gumę z przód Continental z 2022 roku, więc nówka sztuka nieśmigana, z tyłu tak samo, ale z tyłu jest Pirelli, także z tego albo z 2021 roku, więc nowa guma. No więc ta żywotność zdecydowanie się przedłużyła. Pozostałe podzespoły eksploatacyjne typu opony, tarcze, klocki zostały fabryczne, więc typu tarcze, klocki i napęd zostały fabryczne, bo były w bardzo, bardzo fajnym stanie, więc je zostawiliśmy. No i naprawdę na tą chwilę to było wszystko, co trzeba było przy nim zrobić. Nic więcej na Was nie czeka, czyli sezon możecie zaczynać śmiało i myślę, że cały rok przejeździcie tylko i wyłącznie wymieniając olej w silniku, więc myślę, że to na pewno zdecydowanie na plus.
No co do zestawienia kolorystycznego, generalnie ten motocykl fabrycznie, jakby to był rocznik 2013, więc on wychodził w takiej wersji szarego matu w połączeniu z czarnym matem. No ale ktoś tutaj miał jakąś swoją wizję kolorystyczną i ten motocykl cały polakierował na czarny mat. Oczywiście te elementy, które fabrycznie były czarne, czy jakieś tam te plastiki pod kierunkowskaz, czy dolne półki zostały fabryczne. No a te, które były szare, no to są zrobione na czarny mat, aczkolwiek nie ma pod spodem żadnej rzeźby, nie ma żadnego, nie wiem, klejenia, spawania jakiegoś laminatu, nie wiadomo czego. Po prostu ktoś chciał mieć ten motocykl w czarnym macie. No i do tego wleciały czerwone dodatki. Wbrew pozorom wygląda to całkiem przyzwoicie. Po prostu czerń z czerwonym bardzo fajnie tutaj gra, do tego są paski na koła, więc myślę, że wygląda to całkiem nieźle, tym bardziej, że w standardzie w tej wersji kolorystycznej były też czerwone sprężyny, zawieszenia tylnego, do tego jakieś tam sety, jakby podnóżki kierowcy też są czerwone, więc parę takich fajnych czerwonych dodatków też do tego wleciało. Myślę, że wygląda to całkiem fajnie. Oczywiście gusta są różne, ale myślę, że fajnie, bo coś nietypowego, coś, co się na pewno będzie wyróżniało. No ale na pewno wyróżniało w tym motocyklu będą się dodatki i chyba tak naprawdę to, co każdy wymienia w YZF-ie na start, no to jest tutaj zrobione. I oczywiście mówię tutaj o układzie wydechowym. Tutaj macie kompletny układ wydechowy Leovinsa i to nie jest sama końcówka, tylko kompletny wydech od samego początku, czyli od głowicy aż po końcóweczkę. Na tą chwilę jest z DB Killerem w środku, czyli ta wkładka wygłuszająca jest w wydechu, więc ten dźwięk będzie taki już dużo przyjemniejszy niż fabryczny, ale jeszcze w miarę stłumiony. Po wyjęciu tej wkładki z wydechu, no to już się robi naprawdę taki mega potężny, fajny dźwięk. Więc na pewno wydech tutaj jest na plus. Do tego szyba przednia z garbem Puig, czyli to też nie jakiś chiński zamiennik, tylko oryginalna, dedykowana szyba Puig czarna, więc dobrze to z całością gra. Komplet kierunkowskazów LEDowych i tutaj uwaga, zaraz wrzucę Wam oczywiście jak one palą, to są dynamiczne kierunkowskazy przód, tył LEDowe, więc rozwijają się tak jak we wszystkich tych nowszych samochodach, więc to też na pewno fajny bajer. No i krótki uchwyt rejestracji z tyłu, no to też jest jedna z tych modyfikacji, którą robicie najczęściej, no bo fabrycznie tutaj mamy taki wielki plastik aż pod same koło, no to wygląda tak delikatnie bardziej sportowiej. Można sobie podgiąć tą rejestrację teraz, żeby wyglądało jeszcze bardziej sportowo. Więc to też taki bajer. No więc co, żeby Wam tutaj specjalnie już nie nudzić, oczywiście do tego są dwa kluczyki i co jest jeszcze ważne, to do tego też mamy sporo fajnych dokumentów różnych, jak ten motocykl przyjechał do Polski, między innymi dokumenty właśnie na homologację, na ten wydech, na tą szybę, na kierunkowskazy LEDowe, więc to wszystko było montowane jeszcze na terenie Niemiec i to wszystko jest homologacją. Do tego dostajecie od nas taką książkę serwisową, gdzie całe wszystkie te rzeczy, które zrobiliśmy przy tym motocyklu, te eksploatacyjne są wpisane, więc to też na pewno gdzieś tam Wam ułatwi te serwisy następne. No więc przekręcamy kluczyk. To jest motocykl oczywiście już na wtrysku, więc żadnego ssania kranika nie ma. Wystarczy przekręcić kluczyk, czerwony guzik zapłonowy w dół, rozrusznik pykamy.
No i zobaczcie, jak to chodzi. Oryginalny silnik na fabrycznych uszczelkach. Ładny napęd. Światła krótkie, długie, krótkie, długie, mryganie, klakson. No i te kierunkowskazy, o których wspomniałem. Zobaczcie, jak to fajnie się rozwija. I po drugiej stronie linia rejestracji, pozycja z tyłu. No jeszcze światło stop tylne i światło stop nożnego hamulca. No i ten dźwięk. Przypominam, że jeszcze DB Killer jest wewnątrz wydechu. Bardzo fajna opcja. No więc co, zapraszam Was wszystkich do nas do Żardowa, żeby taki motocykl sobie zobaczyć na żywo, usiąść, przymierzyć się, a nawet przejechać. Jak będziecie chcieli, to Was oczywiście zapraszam, ale pamiętajcie też, że jest opcja zakupu u nas takiego motocykla całkowicie zdalnie, a właściwie zamówienia sobie transportu takiego motocykla całkowicie zdalnie, czyli wystarczy, że zadzwonicie do nas, powiecie, skąd jesteście, my Wam transport takiego motocykla wycenimy telefonicznie, no i Wy tak naprawdę z góry płacicie tylko za sam koszt dowozu takiej maszyny do Was pod dom, No, przyjeżdżamy do Was, wy sobie go tam na miejscu u siebie oglądacie, testujecie. No jeżeli Wam się podoba, no to tak na dobrą sprawę dopiero na miejscu się płacicie za sam motocykl, więc myślę, że to jest taka opcja fair w obie strony. Jak będziecie mieli do niej jakiekolwiek pytania, to śmiało dzwońcie, pytajcie. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. No i co? Do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Więc trzymajcie się ciepło. Hej!